Pierwszy weekend sierpnia był wyjątkowy pod względem atrakcji zapewnianych w ramach cyklu Weekend Love Puławy. Oprócz sobotniej potańcówki, w niedzielę na terenie puławskiej Mariny odbył się rodzinny piknik o tematyce farmerskiej. Uczestnicy mogli spróbować swoich sił w wielkoformatowej grze planszowej, złapać byka za rogi na dmuchanym rodeo, czy sprawdzić się jako kierowca zdalnie sterowanego ciągnika na specjalnie przygotowanej do tego celu makiecie. Wszyscy chętni mogli wziąć także udział w piana party, a także przyjrzeć się bliżej dziełom członków klubu twórców ludowych.
Znajdujemy się dzisiaj w Marinie Puławy na pikniku familijnym na farmie. Jest to kolejne wydarzenie z cyklu Weekend Love, czyli naszych wakacyjnych wydarzeń, które są organizowane przez Urząd Miasta Puławy i Prezydenta Miasta Puławy. Mamy dzisiaj bardzo wiele atrakcji w stylu country. Mamy animacje, różnego rodzaju zabawy, dmuchańce, byka rodeo, warsztaty z Klubem Twórczyń Ludowych, także warsztaty garncarskie. Jest także z nami Zakład Usług Komunalnych, który poprzez zabawę edukuje najmłodszych, ale nie tylko najmłodszych mieszkańców naszego miasta. Jest to pierwsze tego rodzaju wydarzenie w te wakacje. Kolejne 20 sierpnia będzie to piknik bajkowy oraz 27 sierpnia będzie to piknik z Centrum Nauki Kopernik. Wszystkie atrakcje są oczywiście bezpłatne, zapraszamy Państwa serdecznie, bawmy się razem w te wakacje. Oczywiście w każdą sobotę na placu Chopina możemy się wspólnie bawić przy tanecznych rytmach. Kolejną potańcówką będzie potańcówka Etno Jarmarku już w przyszłą sobotę, a w kolejną DJ Kowal zagra dla Państwa na placu Chopina.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.